W Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu odbyła się akcja oddawania krwi. Dzięki współpracy strażaków Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu oraz Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Rzeszowie można było na miejscu podzielić się życiodajnym lekiem. Kolejny raz z tej możliwości chętnie skorzystali strażacy oraz mieszkańcy Tarnobrzega i okolic. Akcja została zorganizowana w formie ekipowego punktu poboru krwi. W Tarnobrzegu od kilku lat tylko w ten sposób można podzielić się życiodajnym płynem. Taka możliwość jest kilka razy w miesiącu w przychodni przy ulicy pierwszego Maja lub w ramach akcji w terenie, które organizują różne środowiska.
Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Tarnobrzegu już praktycznie co roku organizuje takie akcje krwiodawstwa. W tym roku w miesiącu lipcu nad Jeziorem Tarnobrzeskim również przeprowadziliśmy akcję zbierania krwi, a wiąże się to z tym, że na terenie miasta Tarnobrzega nie ma stałego poboru krwi, więc w związku z tym, że dużo naszych funkcjonariuszy honorowo oddaje krew, to wychodzimy też ku im oczekiwaniom i tutaj wspólnie dzisiaj z Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego jako współorganizator taką akcję przeprowadzamy.
Tego typu akcje cieszą się dobrym odbiorem honorowych dawców krwi. Można na miejscu podzielić się bezcennym darem bez konieczności odwiedzania ośrodków, które dysponują stałym punktem poboru krwi. Największym osiągnięciem tego typu akcji są osoby, które po raz pierwszy zdecydowały się oddać krew. Również i tym razem nie zabrakło debiutantów.
Z każdej strony płyną apele, prawda, o to, aby krew oddawać. Krew jest darem życia, krew ratuje życie, dlatego kiedy tylko mogę, staram się tą krew oddawać i oczywiście bardzo pozytywnie oceniam każdą akcję, która organizowana jest, czy to przez P S P, czy to przez World Tarnobrzeg, czy cotygodniowa akcja oczywiście w przychodni, prawda, przez krwiodawców. Dlatego, tak jak mówię, każdego zachęcam. Powiedziałem już wcześniej, krew jest darem życia, krew ratuje życia. Kto tylko może, nie ma żadnych przeciwwskazań, to zachęcam do tego, aby tą krew oddawać.
Mimo że akcja odbywała się w murach komendy, była otwarta, a strażacy zachęcali wszystkich, by oddawać krew. To lek, którego nie da się wyprodukować chemicznie. Jedyną szansą na uratowanie zdrowia i życia jest bezinteresowny gest drugiego człowieka.
Każda nasza akcja krwiodawstwa to zawsze otwieramy drzwi, czy to do komendy, czy, czy zapraszamy do udziału, gdy przyjeżdża krwiobus, więc każdy, kto tylko zechce, to przy akcji organizowanej przez nas zawsze może przyjść i oddać krew. Nawet w ostatnim czasie, czy to przed wakacjami, czy po wakacjach, komunikaty z regionalnych centrów krwiodawstwa jakby są wyraźne, że tej krwi brakuje i, i między innymi dlatego, żeby wspomóc drugiego człowieka, takie akcje organizujemy.